Czasami jest tak, że jesteśmy przyzwyczajeni do pewnej wiedzy. Jesteśmy przekonani, że mamy skompletowaną, określoną wiedzę. Nagle okazuje się, że wiedza, którą uważaliśmy za kompletną, jest tylko malutkim wycinkiem prawdy. Taka właśnie sytuacja miała miejsce w Domachowie. W tej kolebce biskupizny odkryto, że pod doskonale znaną wersją kościoła znajduje się praktycznie druga świątynia.
Prace konserwatorskie objęły wyposażenie całego wnętrza, w tym także polichromię na ścianach, które były w innym stanie niż obecnie, bo to były ściany nawy i prezbiterium obite osiemnastowiecznymi deskami ze śladami polichromii z tegoż okresu. I jakby w trakcie właśnie tych prac konserwatorskich, a zwłaszcza przy tych osiemnastowiecznych deskach, po odsunięciu jednej z nich, która była no, w stanie głębokiego zniszczenia, pojawiło się coś kolorowego i okazało się, że pod spodem jest świetnie zachowana polichromia, miejscami bardzo czytelna. Jak przy bliższych oględzinach i już później w procesie odsłaniania okazało się, że są to co najmniej dwa okresy historyczne malowideł, czyli na pewno jedno pochodzenia z okresu gotyckiego, o w tej chwili czytelnej kompozycji w takim pasie, powiedzmy, pierwszego piętra podestu, zachełuszek figura, zachełuszek figura, górą zamknięte kompozycją takiego przewijanego sznura bardzo czerwonego. I to jest takie bardzo czytelne, aczkolwiek później przykryte w jakimś okresie jeszcze do końca niesprecyzowanym, czy różnica to jest stu czy dwustu lat, późniejszą malaturą, która przedstawia sceny biblijne jako taka Biblia dla ubogich, opowiadająca jakby Biblię obrazem.
Dla naukowców pracujących w Domachowie tutejsze odkrycia są wydarzeniami, których jeszcze długo nie zapomną.
Największa radość i taka naprawdę niezapomniana to był moment samego odkrycia polichromii, bo to w życiu zawodowym konserwatora no zdarza się nieczęsto, albo się może nie zdarzyć w ogóle przy tej klasie, po prostu nie są to rzeczy codzienne, ani, ani nie jest tego wiele w kraju. Więc to po pierwsze wtedy to była ogromna radość i taka no, wydarzenie. A teraz, no to wiadomo, że jest to taka sensacja, że codziennie tam jak ktoś krzyczy tam z naszej ekipy, że coś zobaczył, no to tam biegniemy, wołamy księdza, żeby zobaczył. No, pamiętam, jak to jest taka scena słynna z kardynałem, no i do tej pory jakby tam odsłoniła się pierwsza osoba, druga osoba i ja w tym momencie nie byłam tu na miejscu, dzwonię do koleżanki Danuty Majewskiej, z którą jakby razem tę pracę prowadzę i pytam się: Danusia, a co tam się teraz odsłania? Ona mówi: Bożena, tłum! Tłum, po prostu jest człowiek przy człowieku, łeb przy łbie.
Cały obiekt został zeskanowany cyfrowo przez specjalistów. Prace ze sprzętem cyfrowym stanowią doskonałą formę udokumentowania bryły kościoła. Od czasu dokonania tych prac wszelkie przyszłe analizy obiektu będą mogły mieć oparcie w wykonanym materiale. Kościół zostanie przeniesiony do świata cyfrowego.
To jest to taki skaner stacjonarny, który się stawia, on po prostu wykonuje serię obrotów, puszcza wiązkę laserową, czyli idzie sobie laser do punktu, wraca, tak, urządzenie mierzy odległość i ewentualnie zbiera próbkę koloru i te dane zapisuje. I ilość takich skanów powoduje, że jesteśmy w stanie taką bryłę budowlę przedstawić w trójwymiarze. No ma to kilka swoich aspektów. Przede wszystkim taki aspekt archiwizacyjny. Krótko mówiąc, wyobraźmy sobie, że ktoś za sto lat chciałby zobaczyć, jak ten kościół wyglądał sto lat temu. To, co, to na czym konserwatorzy bazują, bazują w dniu dzisiejszym, najczęściej są albo, albo jakieś ryciny, albo zdjęcia, natomiast no, ktoś, kto za sto lat dostanie tak fantastyczny obiekt, w zasadzie dokładność skanu wyszła nam poniżej dwóch milimetrów, więc wszystko jest dokładnie odzwierciedlone w rzeczywistości. No to ma fantastyczny przykład tego, jak to wyglądało i gdyby na przykład chcieli, chcieli przywrócić albo cokolwiek zrobić, tak, to, to punkt wyjścia jest niesamowity. Kolejny element, czyli jakby przenoszenie w świat cyfrowy, tutaj konkretnie zabytków takich no, bardziej ruchomych. Wiązka laserowa po naciśnięciu zbiera chmurę punktów. Trzeba sobie wyobrazić po prostu, że wysyła tam ileś dziesiąt tysięcy punktów i sobie je zbiera. I to tak naprawdę widać potem na monitorze. To wszystko, co tutaj sobie zbieram po kolei, no jest nanoszone później, łączone w całości, ponieważ nie zawsze udaje się, szczególnie w przypadku na przykład płaskorzeźby, zrobić jedną, drugą część jednocześnie, więc robi się jedną, drugą, potem się łączy to wszystko, więc to, to jest takie właśnie troszeczkę inne podejście niż to, co, to o czym mówiliśmy wcześniej.
Najstarszy drewniany kościół w Polsce jest odkrywany na nowo. Jakie to ma znaczenie?
Znaczenie opatrznościowe. Wydaje się, że tego typu prace są rzeczywiście przytłaczające w sensie organizacyjnym, administracyjnym, biurokratycznym, ale jednak one umożliwiają pewien przeskok. A tu się okazało jeszcze dodatkowo, że zakres prac się za-, znacznie rozszerzył. Także my mamy w tej chwili w zasadzie tak jakby budowanie pierwotnego starego kościoła w tym, który znaliśmy. Jeśli się ludziom uświadomi, że początki tego kościoła są starsze ponad czterdzieści lat od bitwy pod Grunwaldem, że pamiętają jeszcze króla Kazimierza Wielkiego, no to, to w tym momencie zaczyna się otwierać wyobraźnia. Podróżujemy w czasie.
Duchowny zarządzający daną świątynią przeważnie znają jak własną kieszeń.
Przepełniony tajemnicami kościół w Domachowie na nowo odsłania się także dla jego gospodarza, co najbardziej zaskoczyło proboszcza.
Sensacja, odkrycie rzeczywiście ogromne, ponieważ z jednej strony konstrukcyjnie kościół jest unikalny i potwierdza swoją niepowtarzalność przez konstrukcje wzmacniające zrąb kościoła od wewnątrz, jeszcze dodatkowo wplecione w sam zamysł dekoracyjny. No a oprócz tego polichromie, które też zaskakują, zwłaszcza znawców, ponieważ jest to malarstwo zachowane, można powiedzieć, w całości, pokazujące pewien zamysł, opowiadające różnego rodzaju historie, zazębiające się zresztą jeszcze w różnych warstwach z różnych epok. Mnóstwo rzeczy do przebadania, do stwierdzenia, ale już na tym etapie możemy powiedzieć, że jako całość Kościół jest unikatem, jest wyjątkowym laboratorium dla badaczy z różnych dziedzin.
I na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Jako że kościół jest zbudowany z drewna, zainteresowały się nim także owady, które lubią drewno. Jak sobie z nimi poradzono? Kościół został zafoliowany, a owady wytrute.